Dzień dobry. Kwatera przygotowana pod galę Brookfield. Miałem sadzić Dark Barona, ale udało mi się zamienić i wszystko będzie w Brookfieldzie sadzone, czyli będzie 1,5 hektara samej gali Brookfielda. Jedna odmiana, jedno rwanie, jedno przerzedzanie i z tego, co zdążyłem się już wywiedzieć, gala Darkan jednak te paski traci. Jednak te paski traci, ona jest fajnie czerwona, ale w późniejszych latach już tych pasków nie ma. I jednak chciałem mieć prążkowaną i na razie będziemy sadzili Darkan. Co dalej będę sadził, nie wiem, to jest jedna wielka niewiadoma. Co to sadzić? Na pewno będę sadził coś pod mojego odbiorcę, czyli pod Rafała Przybylskiego. To, co on odbiera. Na pewno Rubin Star jest na pierwszym miejscu na markety. To na pewno. Potem będzie Prince, na pewno gala paskowana. Mam potem jeszcze tej mastki, ale mastka już niedługo będzie do wyrwania. No i czymś ją trzeba zastąpić. No ale to z biegiem czasu pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. No tu jest ta gala Brookfield na 26. Ona była w miarę wysoko zaszczepiona, bo tak sobie zażyczyłem. W miarę płytko wsadzona. Wszystko sadzę pod frezarkę, żeby ta ziemia była spulchniona. No i przez pierwsze 5 lat leję humusy Humigold Brown plus Microbiotics. Około 20 litrów na hektar trzeba wlać. Tak 2 razy w roku przez 5 lat. No i efekt, że drzewka chcą rosnąć. Co ma 26? 26 ma to do siebie, że ma silniejszy wzrost. Tu są silniejsze gałęzie. Ona puszcza, ładnie się to wszystko nam zagęszcza. Nie robi takich pustych przestrzeni, tylko to zaczyna nam się wszystko zagęszczać. Także gala uważam, że powinna być na podkładce silniej rosnąca, żeby było co wyciąć, bo galę można regalisem potraktować, można jej korzenie podciąć, ale jeżeli ona nie ma wigoru, no to bym tu nie wiem co stosował, no to ona nie będzie chciała rosnąć. Ta gala jeszcze jest przed cięciem, będę ją ciął, ale na razie jeszcze muszę skończyć tego Prince'a ciąć z samej góry, tam ze 2 dni. No tata będzie kosił.
No i co? Będziemy się szykować niedługo na olej, ale znów nie ma okna. I niektórzy na siłę chcą pryskać. W sobotę pryskali niektórzy, dzisiaj poszedł deszcz, wczoraj o 18 poszedł deszcz i taki zabieg nie ma najmniejszego sensu. Ta parafina po prostu się rozpływa, gdzieś to spływa, rozrzedza się. Mało tego, jutro ma być minus 2 stopnie, także też ta parafina popęka. Myślę, że najbliższym takim terminem będzie około wtorku, środy, żeby te 3 dni było odstępu, żeby nie było tego mrozu. Mało tego, żeby odstęp zachować między delanem, to jest 4 dni, siarka 4 dni, jeszcze zależy, jaki jest przyrost. Jeżeli mamy dość silny przyrost, tak jak tu widzimy, wszystko buzuje, to możemy oczywiście zmniejszyć ten odstęp siarkowy na 3 dni i delanu na 2 dni. No bo to szybko przyrasta, ale czym dłużej będziemy czekać, tym ten olej będzie bardzo w osłabionym stopniu działał. Dlaczego? Bo wszystkie szkodniki, wszystkie takie właśnie te mszyce, które będą nam się wylęgać, one będą wchodzić w środek nam tych pąków, które już się zaczynają rozluźniać. No i ten zabieg będzie bardzo mało skuteczny. Także taki zabieg powinien być zrobiony wcześniej. Ja to przespałem ze względu na to, że nie było kiedy. Tak naprawdę to nie było kiedy. Jak nie padało, to był mróz. A jak nie było mrozu, to znów zaczęło padać. Także bardzo mokra wiosna. No tam jeszcze zima, to była zima, jaka wiosna. Cały czas padało i z tym olejem nie było kiedy wjechać, więc zrobimy go teraz w dawce 20 litrów na hektar w podwójnych przejazdach. I właśnie jak to liczyć? Ja to robię tak, że doradcy mówią 20 litrów na hektar i 2 razy. Czyli ja to rozumiem, że należy dawkę zmniejszyć 10 litrów na raz i 2 razy tym samym rzędem przejechać. Ale dla mnie te 10 litrów jest troszeczkę za mało, dlatego ja proponuję 15 litrów i 2 razy w rzędzie przejechać i wychodzić summa summarum 30 litrów na hektar. Ten zabieg jest troszeczkę droższy, ale wszystkie szpeciele, wszystkie pordzewiacze, to co nam tu pod spodem siedzi, jest w idealnym stanie pokryte. Dlatego musimy przyjechać w jedną stronę i potem wrócić, żeby kora była z tej strony pokryta i z tej strony pokryta. Wentylator jak dmucha, zawsze zobaczcie po miedzi, jak jest pokryte. Tu gdzie przejeżdżam, z jednej strony pokrywam. Dlatego mając komputer GoTracka, ja wiem, w którą stronę teraz tu wjechałem, potem następny zabieg, ja nie mogę tym rzędem cały czas w jedną stronę jeździć. Raz w tą, raz w tą, raz w tą, raz w tą. I to właśnie jest cały geszeft, żeby zmieniać. Potem jak już mamy liście, to jest jeszcze gorzej, bo Liść się zawsze będzie nam w jedną stronę wychylał, jeżeli jedziemy przykładowo do dołu tego rzędu, a jeżeli będziemy wracać w drugą stronę, także raz w tą, raz w tą. I to wszystko się liczy. Był posiany siarczan wapnia. Jak widzicie, tu już jest część rozpuszczona, ale to, co nam mówią doradcy, siarczan wapnia posiany w tym roku jest bardzo łatwo rozpuszczalny, przemieszczany w struktury glebowe i drzewo może go pobrać. No, polemizowałbym. Jeżeli on jest tak łatwo rozpuszczalny i tak łatwo przemieszczalny, to dlaczego on tu jeszcze leży? On już dawno powinien być rozpuszczony i już powinno to być w strukturze ziemi wmyte i ta roślina powinna go pobrać. A ja tu nie widzę takiej możliwości, żeby w tym roku drzewo z niego skorzystało. Za rok ok, ale nie w tym roku. Także następna rzecz, która się nie zgadza, to co mówią nam handlowcy, sprzedawcy, doradcy, a jaka jest praktyka. Dlatego po tym roku powiedziałem koniec z takimi wysokimi dawkami siarczanu wapnia sianie na raz. Co roku po 400 kilo, ale co roku siać i dosiewać troszeczkę wapna. Bo co roku nam te kilka pH, to pH ziemi niestety, ale będzie schodziło do dołu. I żeby to utrzymać, to myślę, że 400 kg siarczanu wapnia i 500 kg wapna kornickiego co roku, jak będziemy siać, czy nawet po 400, to będzie idealne. Nie będzie to nas bardzo bolało po kieszeni, a efekt będzie super. Dobra, tyle. Chyba że co jeszcze coś chcecie wiedzieć, to proszę dzwonić. Idę do domku na obiadek, a jutro może i Dareta sprzedamy i kończyć ten handel. Dobra, pozdrawiam, życzę miłej niedzieli.